W Gramy na Maxa czas na recenzję wyczekiwanej gry przez na pewno wielu graczy, przez środowisko branży growej, przez recenzentów Destiny w Gramy na Maxa.
Wyczekiwane na pewno, ponieważ liczby nie kłamią. 500 milionów dolarów, które wpłynęło na konto Activision w przeciągu pierwszych 24 godzin.
Znaczy powiedzmy tak, to 500 milionów dolarów to było te wszystkie gry, które poszły na półki, a tak naprawdę w ciągu tych 24 godzin to było 325 milionów, a 500 milionów to był budżet całej gry.
No tak, ale to już wiadomo. Całej gry. Gigantyczny budżet.
Oczywiście wszystko jeszcze nie zostało wydane, bo gra ma być wspierana przez 10 lat. I na pewno większość, albo no może nie większość, ale połowa z tej kasy na pewno pójdzie na to, by robić kolejne dodatki i tak dalej.
W skrócie, bardzo duża inwestycja, bardzo duża gra miała być w zamierzeniach, ale czy te wszystkie liczby przekładają się na jakość gry? O tym oczywiście powiemy wam w przeciągu najbliższych kilkunastu minut, co podsumujemy naszą oceną.
I tutaj kilka na początek faktów. Gra zadebiutowała na PlayStation 4, PlayStation 3, Xboxie 360 i Xboxie One 9 września 2014 roku, czyli bieżącego roku. Nie wiadomo, co tak naprawdę będzie z wersją PC-ową, bo tam jakieś ploteczki są, że się pojawi, na razie nic o tym nie wiemy. Producentem jest oczywiście Bungie, czyli studio odpowiedzialne wcześniej za markę Halo.
Serię Halo.
Tak, wydawcą na świecie Activision, w Polsce ABC Data wraz z Lemem wydawali tą grę. No i zacznijmy od początku. A właśnie od czego by tu zacząć, bo to jest
Ja bym zaczął od tego, że gra, w którą wpompowano właśnie te 500 milionów dolarów, która była bardzo mocno marketingowo hypowana, oczekiwaliśmy od tego produktu, tak powiem, bardzo dużo.
naprawdę dużo.
Od dłuższego czasu byliśmy karmieni nowymi informacjami, alfą, betą, wszystkim tym, co widzieliśmy na targach, na jednych, drugich, w Kolonii, na E3 i tak dalej, i tak dalej. Więc oczekiwania graczy, recenzentów, wszystkich były naprawdę gigantyczne.
No, produkcja była zapowiadana jako coś naprawdę niesamowitego. Wielki, otwarty kosmos, no bo już nie świat. Wiele planet, na których będziemy mogli przemierzać je, będziemy mogli je zwiedzać, nie będzie żadnych granic, pójdziemy tam, gdzie sięga nasz wzrok, więc naprawdę duże wymagania, a jak wypadło, no troszeczkę powiem ci, że ja się zawiodłem, chociaż nie mówię, że to jest zła gra, ale już na początku zawiodłem się.
Dziwnie. Ja w części też się zawiodłem, ale tak, to jest gra paradoks, ponieważ z jednej strony będzie tych dużo zawodów, o których będziemy mówić, ale z drugiej strony jest kilka aspektów, które czynią tę grę niesamowitą, można powiedzieć, i to jest właśnie ten paradoks.
Więc jeśli ktoś na przykład podchodzi do tej gry jako do gry totalnie MMO, jako do produkcji, która no Pozwala jedynie na grind, czyli strzelanie, zabijanie niekończące, bez praktycznie żadnego kontekstu. Jeśli jest właśnie takim graczem, który tego oczekuje, to dla niego będzie to gra 10 na 10, 11 na 10, wybawienie w ogóle.
Rewelacyjne.
Ale ja miałem jednak wymagania takie, że to będzie coś więcej. No, to są twórcy Halo, będzie świat, będzie niesamowita historia, będzie niesamowity klimat, niesamowicie designersko będzie to poprowadzone, zadania będą oryginalne, każde inne, niepowtarzające się.
Właśnie tutaj przerywając ci,
I tu są trzy właśnie problemy główne Destiny.
łącząc to można dać jedno słowo klucz, którym jest schemat.
Tak.
Ponieważ tutaj tak naprawdę cała gra opiera się na bardzo prostym schemacie. Sam scenariusz, fabuła jest bardzo schematyczna, nudna, monotonna i nic nie wnosząca do naszego życia, ale o tym za chwilę.
No, dobra.
Ale wszystkie misje są zbudowane pod jednym tak naprawdę schematem. One wciągają, ale samym gameplayem, a wszystko to opiera się ciągle na jednym i tym samym schemacie, co jest bardzo nudne, wkurzające w pewnym momencie.
Po prostu przechodzimy przez korytarz przeciwników, zabijamy ich, dochodzimy do miejsca, w którym mamy ograniczony respawn, czyli odradzanie się, bo jeśli na przykład zginiemy za tym obszarem, to wrócimy od razu tam, nie będziemy mieć checkpointu, nie odrodzimy się w tym samym miejscu, w którym zginęliśmy. I na tym polega trudność. Dochodzimy do jakiegoś miejsca, wypuszczamy naszego robocika Ghosta, on coś hakuje, jak zawsze coś, pojawiają się wtedy przeciwnicy.
No w tym momencie, kiedy on zaczyna, tak.
Mamy trzy fale, jednego na koniec mocniejszego przeciwnika, którego bossem można, nie nazwiesz bossem, tak naprawdę w grze nie ma żadnego bossa, są zawsze mocniejsi przeciwnicy, bo zabija się ich tak samo, nie ma jakichś sposobów na to i tak dalej.
Po prostu mają trochę więcej punktów życia.
Tak, i na tym się kończy.
Ale Mateusz, trzeba powiedzieć...
I każda misja wygląda identycznie, a jeśli nie ma trzech fal, to jest tak, że do końca idziesz tym tunelem i rozwalasz tych przeciwników i tak się kończy.
Tak. <laughs> Tak to wygląda, ale na samym początku jeszcze trzeba wspomnieć koniecznie no, o największej według mnie jednak bolączce, za którą bardzo dużo odejmuje, ale to na samym końcu, a mianowicie fabuła i scenariusz, ponieważ mamy tu bardzo sztampową historię, oczywiście walka dobra ze złem, to jest temat przewodni, jak w każdej tego typu produkcji,
No, wiesz, zaczynamy tak, żeby tutaj wyjaśnić naszym słuchaczom. Świat wyruszył na Marsa, tam znalazł Travelera, czyli podróżnika.
czy ludzkość.
I on zmienił oblicze ludzkości. Ludzkość, no skok technologiczny niesamowity, zaczęła po prostu kolonizować cały wszechświat, tutaj Marsa, Wenus, Merkury i tak dalej, i tak dalej. Wszystko tutaj pojawili się ludzie.
No ale wokół się pojawiła również ciemność, która nagle zaczęła atakować ludzkość i ludzkość została pokonana tak naprawdę przez ciemność.
Przez ciemność. I to dokładnie jest tak opowiadane. Jest jeden filmik w sieci, który powinniście zobaczyć. On najlepiej opisuje historię. To chyba wkleimy tutaj gdzieś linka, dlatego że to jest taki troszeczkę prześmiewczy filmik, ale w bardzo dobry sposób, krótki, szybki, pokazuje, że ta historia no, jest po prostu bardzo słaba i tak naprawdę można by to określić wszystko zlepkiem misji, które nie tworzą jednej spójnej całości, ponieważ ja nie zostałem zaintrygowany nawet przez minutę, grając kilkanaście godzin w Destiny. Dla mnie to było taka po prostu gra dla samego gameplayu, ponieważ oczywiście tam każda misja była jakieś miała wprowadzenie, coś tam było powiedziane, naszym przewodnim głosem jest Tyrion Lannister z Gry o Tron. To jest plus.
Peter Dinklage, tak dokładnie.
Tak, to jest plus dla gry, no bo jego chce się słuchać po prostu. No ale fabularnie nie ma tam niczego w Destiny.
Nie ma nic, nie ma nic, nie mów, że nie ma niczego, że nie znajdziemy. Nie ma tam kompletnie nic. Najwięcej fabuły dostajesz z pierwszego filmiku, który jest wprowadzeniem. Tak jak mówiłem, ludzkość jest, nagle skok technologiczny, później przychodzi ciemność, załatwia ludzkość, zostaje tylko ten podróżnik i nagle my zostaliśmy wskrzeszeni. Nie wiemy, kim jesteśmy, nie wiemy, po co zostaliśmy, no po co, żeby pokonać ciemność, ale nie wiemy, kim jest podróżnik. Podróżnik to jest taka kula, planeta, coś nad ziemią, nie wiadomo co.
W sumie wydaje mi się, że sami twórcy nie do końca wiedzieli.
Nic, co to jest ciemność? Też nie wiadomo. No, te potworki, po co one przyszły? Weksowie, Awaken, przebudzeni. No, co oni tutaj szukają? Co oni chcą uzyskać? Dlaczego do nas strzelają?
No wydaje mi się, Mateusz, że
Dlaczego między sobą walczą? Po co to wszystko robimy?
to jest problem właśnie Destiny.
Kim jest Ghost? Po co nas w ogóle wskrzesił? Jeśli potrafi wskrzesić nas i jakiś podróżnik mu mówi, co ma zrobić, to dlaczego ludzkość została pokonana, jeśli można zawsze wskrzesić, kurna, tą osobę, no?
W skrócie, więcej pytań niż odpowiedzi.
Nie, tak, i najlepsze, w przerywnikach filmowych, których jest 4 chyba na całą grę, mamy tak naprawdę dwie postacie, które spotykamy w grze. Nawet nie będę zdradzał, bo to w ogóle może być coś niesamowitego, spotkać inną postać w Destiny, NPC-a kierowanego przez grę. Mówi nam, że mógłbym ci opowiedzieć, jak to się stało, jaka była ta bitwa wielka między ludzkością a Darkness, ale ci nie powiem.
Bo nie.
Albo najlepsze, spotkamy to jedną taką, nie wiadomo, czy to jest kobieta, ale tak się zachowuje. Tak naprawdę nie wiadomo, co to za postać, która nagle się pokazuje, mówi ci idź tam, pytasz się jej coś, a co się dzieje? Nie mam czasu, żeby powiedzieć ci, że nie mam czasu ci to wytłumaczyć.
To kobieta na 100%.
<laughs> Więc ta gra jest po prostu, no nie wiem, co Bungie chciało osiągnąć tym, po prostu przekazując graczowi coś takiego, mamy cię w dupie tak naprawdę.
To musi być kobieta.
Da.
Troszeczkę tak było, ale wiesz co, tej historii nie warto mówić już więcej, bo nie ma tak naprawdę o czym.
Bo jej nie ma.
Jest to, jeżeli kupujecie grę z myślą, że dostaniecie rewelacyjną historię.
Ale słuchaj, słuchaj, możesz poczytać o grze z kart. I te karty znajdują się na stronie internetowej. Tylko to nie jest w grze, to jest na stronie internetowej.
Super. Rewelacja.
Ja kupiłem grę, nie stronę internetową.
Wchodzicie na Bungie.net, wchodzicie i wtedy macie historię, nie no, rewelację po prostu. Więc podsumowując sekcję samej historii, według mnie, jeżeli kupujecie grę z myślą, że dostaniecie rewelacyjną historię i tak naprawdę to się dla was liczy w 95%, to nie, to tej gry po prostu, no to nawet nie dotykajcie Destiny, jeżeli to jest dla was wyznacznikiem jakości i wyznacznikiem tego, czy wam będzie się chciało grać, bo
To 1 na 10, <laughs> jeśli chodzi o ten aspekt. Chcecie odkrywczych misji? No way.
nie w tej grze na pewno, ale przejdźmy do czegoś takiego, no do gameplayu, do tego, co jest soczystością tej gry i co sprawia, że ta gra jest po prostu co najmniej dobra, ponieważ są też osoby, wśród których jestem i ja.
Tak.
Z jednej strony historia dla mnie pełni bardzo ważną rolę, czasami pierwszoplanową, ale jeżeli dostaję grę, która po prostu robi ze mną coś takiego, że nie mogę się od niej oderwać dzięki temu, że ma chociażby rewelacyjne strzelanie, ale do tego zaraz dojdziemy. Podział na klasy w Destiny, bo to jest bardzo ważna rzecz. Mamy trzy klasy, Mateusz.
Tak. Huntera, Tytana i Warlocka, tak.
Warlocka. Tak, Warlock, czyli taki czarodziej, taki, nie wiem, no jak większe moce ma Hunter, czyli snajper, zwiadowca.
Z mocami, powiedzmy.
No i właśnie Tytan.
Tytan, czyli taki typowy strzela, idzie do przodu, nic go nie obchodzi.
Tak, można tak powiedzieć. Wiadomo, każdy dostosuje swoją klasę do siebie, do swojej rozgrywki. No ale też warto powiedzieć, że Destiny to taka mieszanka, bo to nie jest jeden gatunek gry. Tutaj mamy RPG, mamy troszkę tego MMO, gra taka akcji,
Taki Borderlands połączony z Mass Effectem i tak naprawdę tyle.
ale to...
W klimatach online.
Tak, tylko że to połączenie Bungie udało się zbalansować to wszystko w taki sposób, że wyszło im to, powiedziałbym, że naprawdę rewelacyjnie, bo gra wciąga, a zbalansowanie tego wszystkiego w taki sposób, żeby stworzyć mieszankę, która porwie na nas na wiele godzin, nawet po przejściu trybu fabularnego, załóżmy tak to nazwijmy, będziemy chcieli grać kolejne dziesiątki, setki godzin tak naprawdę, bo to jest gra na wiele miesięcy, a nawet lat, tak jak powiedziałeś na samym początku, wspierana przez najprawdopodobniej 10 lat.
<laughs>
Pod tym względem ukłony dla Bungie, bo po raz kolejny stworzyli twór.
Ale tak naprawdę nie wiadomo, co cię tam przyciąga. Chyba sama rozgrywka i to, jak został stworzony ten świat, jak on wygląda, jaka jest muzyka, jak fajnie się strzela.
A właśnie, muzyka, to o tym za chwilę.
I na tym tak naprawdę koniec, bo dochodzimy tutaj do miejsca, o lucie porozmawiamy, czyli o tym, co wyskakuje z naszych przeciwników, jakieś nowe bronie, zbroja i tak dalej, i tak dalej.
Dziwna sprawa, dziwna.
I jak to działa? No, strzelamy sobie I raz na jakiś czas coś nam wyskoczy i mamy podział na takie zwykłe przedmioty, które nie są, żadnego koloru nie mają, takie lepsze zielone, jeszcze lepsze niebieskie i najlepsze legendarne.
Działa bardzo nietypowo.
Jak zdobyć na przykład legendarne? Można by pomyśleć, no nie wiem, zabijemy dużego bossa i to będzie taka nagroda, nie?
Nic bardziej mylnego.
Nic bardziej mylnego, jakby powiedział Radek Kotarski z Polimatów, bo możemy nawet zabić jakiegoś przeciwnika, który jest na drugim poziomie, a my jesteśmy na 20 i z niego też może wyskoczyć legendarny przedmiot. A nawet jeśli wyskoczy legendarny, no nie przedmiot, ale na przykład tam są takie jakby plany tego przedmiotu, który możesz, który ci wyskoczył i musisz do Huba, czyli do wieży wrócić i tam właśnie jeden z NPC-ów ci to odszyfruje i pojawi się przedmiot.
Artefakt. Pójść do NPC-a.
I może się okazać, że niby coś legendarnego, legendarny harmonogram tutaj sobie wybrałeś, a okazuje się, że możesz nic możesz nie dostać.
Fioletowy. To nic. Jednak będzie zielony przedmiot chociażby, bo wszyscy liczą oczywiście na fioletowe przedmioty, ale to ciekawe, bo widziałem w internecie takie opinie, że osoba, która przegrała około 60 godzin, nie dostała żadnego fioletowego przedmiotu, a ktoś napisał, że po 8 godzinach ma dwa legendarne przedmioty już, fioletowe.
Tak.
I to jest możliwe w tej grze. Nie wiem w jaki sposób, bo tak, jakiś algorytm Bungie wymyśliło, że sobie dostanie jedna na 100 tysięcy osób, czy coś w tym stylu. Nie wiem, no.
Więc nawet jeśli gracie ze znajomymi i pokonujecie, jesteście na rajdzie i pokonujecie tych wszystkich przeciwników i później jest tabela osób, które były najlepsze w tym meczu i jesteście na pierwszym miejscu, to możecie dostać nic, a te niżej mogą dostać legendarny przedmiot. Widziałem takie przypadki, to jest po prostu... Nie wiem, co zrobiło Bungie, żeby zrobić aż tak bardzo losowe wyskakiwanie tego wszystkiego, tego lootu.
Nie wiem, wydaje mi się, że to wszystko zostanie poprawione.
To jest bardzo, bardzo skopane.
Jest skopane i to jest kolejny przykład tego, że gra dostanie patcha, który to naprawi i też przykład tego, że najlepiej <laughs> grać w Destiny za jakiś miesiąc, dwa, kiedy wszystkie błędy zostaną naprawione i wtedy będziecie czerpać jeszcze większą radość. Z jednej strony można powiedzieć, że im rzadszy przedmiot, jak już wyskoczy wam, to będzie niesamowita satysfakcja. Ale z drugiej strony, kiedy gracie 50-60 godzin, ciągle nie macie tego fioletowego przedmiotu, to robi się troszeczkę irytujące w momencie, kiedy macie osobę.
Bo ktoś może dostać już na początku gry, powiedzmy.
Właśnie, i to, mnie by to nie irytowało tak, gdybym nie miał obok osoby, która po 10 godzinach ma już te dwa legendarne przedmioty. I to...
Ja rozumiem na przykład, jeśli jest ten raid, jest ten główny boss i na przykład nie wyskoczy, okej. Ale na przykład wiem, że tylko na przykład na rajdzie przy głównym bossie wyskakują legendarne przedmioty, ale nie tak, że idę sobie, zabijam jakichś przeciwników na drugim, trzecim levelu i może tam mi wyskoczyć taki przedmiot.
Dobra, Mateusz, teraz dwa elementy gry, które chcę pochwalić. Jeden bardzo, drugi bardzo, ale z takim podziałem na to, że są pewne wady tego. Pierwsza to muzyka. Muzyka to jest majstersztyk.
Po pierwsze, jest idealnie dopasowana do każdego momentu, bardziej się wczuwamy w ten klimat space opery, która jest jednak tworzona poprzez Destiny. Muzyka jest nietypowa momentami, ponieważ w momencie, kiedy pojawia się jakaś większa akcja, macie natarcie wielu wrogów i czujecie przypływ adrenaliny, nie ma takiej typowej pompatycznej muzyki, tylko takiej muzyki, ale chociażby w kilku momentach mi się pojawiła muzyka elektroniczna, która była idealnie dopasowana do tego momentu. Ja wtedy czułem, chcę grać, chcę grać, po prostu chcę rozwalić tych wszystkich przeciwników.
Za muzykę odpowiada Martin O'Donnell i Michael Salvatori, więc
No, to są znane nazwiska.
ja bym w ogóle chciał kupić soundtrack, bo to jest coś niesamowitego. Słuchałbym sobie po prostu w samochodzie, jadąc do radia czy do pracy.
Tak, ja się zgadzam, bo tutaj muzyka w tego typu w każdej produkcji, prawie każdej, ale w tego typu produkcjach.
Ale tutaj było tak, że gram sobie nagle i tak jestem szokowany. Ej, co to leci? Ja nawet nie chcę grać, ja chcę posłuchać, co się dzieje tutaj.
Ale wiesz co, z jednej strony mamy bardzo słabą fabułę, ale z drugiej strony mamy tą muzykę, która tworzy klimat i dzięki temu, bo zazwyczaj jest tak, że jednak poprzez scenariusz wtapiamy się w ten klimat i czujemy tę grę. A tutaj muzyka tworzy coś takiego, że jednak wiem, że jestem w tym kosmosie i to jakoś tak na mnie działa.
Ale to tak. Ale to chyba też designersko, jeśli chodzi o grafikę. I teraz porozmawiajmy o grafice, bo grafika...
No i właśnie to jest ten drugi punkt.
Grałem na PlayStation 3, na PlayStation 4. Wiadomo, na PlayStation 4 1080p, stałe klatki na sekundę, tekstury wysokiej rozdzielczości praktycznie ciągle. Mamy rozszerzoną fizykę, wszystko ładnie faluje i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowe efekty cząsteczkowe. No wszystko bardzo fajnie wygląda, gra cieni, no coś niesamowitego. Na PlayStation 3 tego nie ma, albo jest mocno okrojone, ale i tak się dobrze gra, więc jeśli ktoś, nie wiem, bardzo się opiera przed kupnem na przykład PlayStation 4 albo Xbox One, no to jeszcze może zagrać na PlayStation 3 lub Xboxie 360, bo tragedii wielkiej nie ma, tym bardziej, że gra jest troszeczkę tańsza, kosztuje 199, a na nowej generacji 249 zł. No ale jak ta gra wygląda, to jest coś niesamowitego. Może nawet nie chodzi, bo pamiętam, jak mnie zarzucałeś po targach Gamescom, że jak mogę dawać tytuł najlepszej graficznie gry dla Destiny. No mogę, bo jeśli chodzi o design, zaprojektowanie graficzne, ale to graficznie, grafika, to chodzi o całość, to wygląda niesamowicie i naprawdę nie ma wiele gier na takim poziomie stworzonych.
No nie. No właśnie, ale no tak. Ja się zgodzę, bo to jest dla mnie gigantyczny plus, jeżeli chodzi o design. Tutaj Bungie po raz kolejny się popisało. Świat wygląda rewelacyjnie, czasami sobie staję po prostu, żeby popatrzeć na te widoczki, krajobrazy, które mam w tle. Ale z drugiej strony, no, grafika, tak jak mówisz, to i design, i samo wykonanie tego wszystkiego, no, ta gra nie jest piękna jakaś, bo pod względem designerskim jest rewelacyjnie.
Ale no wiesz, w porównaniu to do innych produkcji,
To też jest jedna z najwyższych półek.
nie, jest...
No tam nie ma jakichś takich rzeczy, o których byś powiedział, że nie wiem, to wygląda słabo, GTA 5 jest lepiej.
No ale
No nie ma.
Znaczy na PS3 bym takie rzeczy znalazł i tutaj te...
To na PS3, tak.
No dobrze, ale są na PS3 i na Xboxa 360.
A ja mówię o PlayStation 4.
No dobrze, ciężko znaleźć takie gry, ponieważ jeszcze mało wyszło gier na PlayStation 4, a jeżeli miałbym znajdywać takie gry na PS3 i na Xboxa 360, to jest masa gier, które wyglądają po prostu ładniej.
Ciężko znaleźć. To też prawda.
Niekoniecznie designersko, ale chodzi mi o samo wykonanie, ale oczywiście designersko tutaj nie tyle, co nie mam się do czego przyczepiać, tylko po raz kolejny wielkie pokłony, bo Bungie stworzyło świat i to jest kolejny aspekt, który obok muzyki
Ale jest problem z tym światem, bo tak naprawdę jest pusty i nic w nim nie ma.
pusty. Jest wielki, ale pusty.
Możecie na przykład, o, to jest też irytujące, lądujecie na planecie, zawsze w tym samym miejscu, zawsze.
Tak, tak.
Chociaż macie, nie wiem po co jest w takim razie ta mapa i wybór misji, jak tak naprawdę zaczynamy od tego samego miejsca i idziemy gdzieś tam sobie. No po co to jest?
I to jest bardzo słabe, dlatego że wtedy czuję się jak w takim jakimś kwadracie.
Nie wiem. Jakbym ciągle tutaj muszę po prostu przejść do następnej sekcji, w której chciałbym poeksplorować, pogrindzić, a nie mogę, bo muszę się jeszcze tutaj przebić i...
A chyba nie tak to wygląda w wielkim, wielkim przepastnym kosmosie, że ciągle lądujemy w tym samym miejscu.
Tak, było mówione też, że możemy pójść wszędzie, a na przykład na Księżycu, jeśli lądujemy już na samym początku, odwrócicie się do tyłu i pójdziecie w dół, to co się dzieje? Jak w takich grach naprawdę dawno temu, że zaczyna się odliczanie, że musicie się cofnąć z tego terenu, bo jest niedostępny dla was. No to coś... A było dokładnie mówione, pamiętam słowa twórców. Gdzie zobaczycie, tam pójdziecie. I właśnie, jeśli chodzi o ten świat, no tam nic nie ma.
Niestety to jest...
Są jakieś misje poboczne, które... Takie misyjki. Na czym to polega? Podchodzicie do takiego dongla, dostajecie misję, nie wiem, zabijcie 100% tutaj wszystkich przeciwników albo znajdźcie jakieś 4 artefakty. Koniec, nic więcej. Możecie też, w tym świecie są jakieś takie mikroznajdźki, też możecie trochę lutu tam znajdywać, ale to tak naprawdę nadal jest bardzo, bardzo pusto.
Niestety.
Tam nic nie ma. To wygląda po prostu jak ładna pocztówka.
Ale jest jeszcze jedna rzecz, którą bym nazwał jedną z najważniejszych, jeżeli chodzi o samą rozgrywkę. No to rozgrywki sieciowe. Bungie
Tak, PvP jest super. Mamy tutaj, oczywiście mając bronię, wszystko zostało tak unormalizowane, więc mimo że na przykład mamy lepszą broń, a ktoś nie, to jesteśmy w stanie ze sobą po prostu rywalizować. Chociaż też z drugiej strony, jeśli mamy broń, która jest specjalna i mamy specjalne dodatki do niej, to to się nie normalizuje i znowu mamy przewagę nad jakąś osobą i na przykład osoba mająca legendarną broń może nas łatwiej zabić.
i po raz kolejny gra Destiny i Bungie pokazuje to, że może stworzyć z jednej strony nie do końca Pełną produkcję, nie do końca pozbawioną wad, ale wciągającą. I mamy tu po raz kolejny syndrom, jeszcze chwilka, jeszcze pół godzinki, jeszcze raz, jeszcze jedna partyjka w przypadku PvP właśnie. W momencie, kiedy osiągacie już ten troszeczkę wyższy poziom, 15, 20, to wtedy jeszcze bardziej się wkręcacie. Wbrew pozorom nie jest tak, że oczywiście są momenty znudzenia w tej produkcji, ale ciągle do niej wracacie. Jeszcze raz, jeszcze godzinka, tak jak powiedziałem, bo te tryby są naprawdę stworzone w taki sposób, że to wciąga, wciąga i naprawdę ja po sobie zobaczyłem i wiem, że będę do tej produkcji między innymi ze względu na to PvP wracał, chociażby jeszcze dochodzą do tego zadania specjalne, rajdy, które mają być jeszcze bardziej rozbudowywane w najbliższym czasie.
Ale tak naprawdę nic z nich nie wynika, bo jeśli na koniec rajdu możesz dostać nic, to po co jest ten rajd? Żeby zdobyć kolejny level?
Zobaczymy.
Nie, bo level jest 20 i przechodząc historię nabijesz 18 level co najmniej, więc dwa ci zostaną po grze, plus oczywiście mamy jakby takie nadprogowe levele od 21 do 30, ale oczywiście nie możemy ich normalnie zdobywać, zabijając kolejnych przeciwników, tylko musimy punkty światła zbierać i ubierać w odpowiednie zbroje się i tak dalej, i tak dalej, jak w Simsach, calineczka i tak dalej.
Dobrze, Mateusz.
Ale przejdźmy już chyba do podsumowania, bo naprawdę można by gadać oj, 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 dużo, dużo, bo i gra, w której dużo czasu się spędza.
Bo o Destiny można by mówić dużo. Bardzo.
Więc od ciebie ocena i podsumowanie.
Podsumowanie najpierw. Destiny oczekiwania były gigantyczne. Myślałem, że będzie to produkcja, która z jednej strony wniesie coś nowego, ale nie do końca to było takim wymogiem, ale wciągnie mnie przede wszystkim fabuła, która zapowiadała się co najmniej dobrze, ale wypadła bardzo blado. Ale z drugiej strony mamy ten taki intensywny gameplay, który wciąga, jest naprawdę strzelanie. Dawno mi się tak dobrze nie strzelało w żadnej grze. Designersko jest rewelacyjne, te wszystkie widoki często zapierają dech w piersiach, chociaż graficznie nie jest to jakiś, no nie wiadomo jak rewelacyjna gra, ale designersko, tak jak powiedziałem, jest rewelacyjnie, te wszystkie projekty są bardzo fajne. Online'owo to PvP, o którym mówiliśmy, również dodatkowy plus dla gry, wciąga niemiłosiernie, muzyka, świetna muzyka. No i to Bungie pokazało, że potrafi zrobić dobrą grę, ale z wadami, jak wspominamy, dużymi wadami, bo fabuła, historia jest nie tyle co słaba, ona jest po prostu beznadziejna. Więc ode mnie ta gra dostaje siódemkę. Paradoksalną siódemkę, tak to nazwę, ponieważ siódemka paradoksalna to jest taka ode mnie, która pokazuje, że gra może być rewelacyjna pod względem tego, jak mocno wciąga.
Tak, i tutaj zaznaczę, że ocena Średnia ocena nie oznacza, że gra mi się na przykład nie podobała, bo zaraz powiem swój numerek, ale ze względu na to, że tak duża produkcja i na przykład nie ma polskiej wersji językowej. To mnie wkurzyło, naprawdę. I niektórych z naszych użytkowników, bo dostawałem dużo maili, bo myślałem sam też, że będzie po polsku i okazało się dopiero później, że nie, nie będzie po polsku.
Tak, to jest...
System lootu, który jest skopany. Mega powtarzalne misje na dwa sposoby przez 20 godzin. No, coś niesamowitego, naprawdę warto się tym pochwalić. Kreator postaci, który jest mało odkrywczy, niewiele tam możemy zmienić, tworzymy beznadziejne postacie tak naprawdę, które wyglądają słabo. Tutaj niech się popatrzą na panów z Maxis, którzy stworzyli Simsy. Tutaj akurat jest pokazane, jak zrobić dobry kreator postaci, jeśli już chce się go tutaj wrzucać. Fabuła, która nie istnieje, która zapewne została wycięta na potrzeby DLC, bo w ogóle mamy planet raz, dwa, trzy, cztery, pięć, około pięciu. Mamy jedną planetę, która jest tylko przerywnikiem filmowym, cutscenką, Reef. I tam nic się nie dzieje, więc ja już tam na pewno wiem, że tam się znajdą misje, które zostały wycięte dla potrzeby DLC.
To z tej strony elektroników troszeczkę naśladowali.
Tak, z tej strony im się jednak udało. Widać, jak ta gra, nie wiem, z góry zostało im powiedziane, że mają ją skopać, nie dokończyć, zrobić tak, żeby to nie wszystko dobrze działało, nie wiem. Activision powiedziało im, że macie 10 lat, żeby robić tę grę coraz lepszą. No i może za 10 lat Destiny będzie to 10 na 10, ale w tym momencie dla mnie solidna szóstka. 6 na 10 ode mnie, a więc od gramy na maksa będzie 6+, tak uogólniając.
To nisko troszeczkę.
Tutaj warto zaznaczyć, dziękujemy sklepowi GameOn za dostarczenie kopii wersji dla PlayStation 4 Destiny i ABC Data za dostarczenie kopii na PlayStation 3.